Cześć, ja mam na imię Kuba, a ty znajdujesz się na kanale, który jest poświęcony tematyce fitness, odchudzania, spalania tłuszczu i zdrowego odżywiania. Pomimo tego, że kiedyś w przeszłości nagrałem już odcinek na temat dopasowania swojego zapotrzebowania kalorycznego w skali dnia, i tak dostaję nadal bardzo dużo pytań na Facebooku, w komentarzach i w serwisie YouTube. Pytania na temat tego, jak określić, ile moje ciało potrzebuje kalorii w skali dnia, jak to sprecyzować, jak to obliczyć i jak tą kaloryczność dostosować. To pytanie pojawia się bardzo często, dlatego postanowiłem nagrać jeszcze jeden film, w którym dam Wam wskazówki, jak określić to zapotrzebowanie, jak redukować swoją wagę albo jak nabierać masy mięśniowej. Jak to zapotrzebowanie najlepiej określić? Istnieje kilka sposobów. Najpopularniejszym jest skorzystanie z kalkulatora. Istnieje ich w internecie bardzo dużo, istnieje bardzo dużo wzorów, które pozwalają obliczyć podstawową przemianę materii. Możecie skorzystać chociażby z kalkulatora, który ja stworzyłem, znajduje się na mojej stronie. Link właśnie macie teraz w tym momencie na ekranie. Natomiast sam kalkulator tak jak gdyby nie jest do końca dokładny, ponieważ każdy ma inny metabolizm, każdy ma troszeczkę inny tryb przemiany materii i każdy z nas, co najważniejsze, w ciągu dnia wykonuje inne rzeczy. Wiadomo, każda czynność, którą wykonujemy, wymaga pewnej ilości kalorii. Tak samo trening wymaga kalorii, praca, nauka, myślenie, nawet praca biurowa wymaga kalorii. I teraz całą sztuką jest odpowiednio obliczyć, ile tych kalorii tak naprawdę w skali dnia zużywamy. Jak to najlepiej oszacować? Wystarczy policzyć sobie swoją podstawową przemianę materii w oparciu o swoją wagę, wzrost, wiek czy płeć. I na tej podstawie należy ten wynik przemnożyć przez współczynnik aktywności. Osoba mało aktywna, która powiedzmy cały dzień leży na kanapie i odpoczywa, pomnoży tą wartość razy 1, czyli otrzyma tak naprawdę swoją podstawową przemianę materii, którą obliczyła. Osoba średnio aktywna, która wykonuje różne tam czynności fizycznie, pomnoży wszystko razy 1,1. Osoba, która jest średnio aktywna fizycznie i dodatkowo wykonuje średniej aktywności trening codziennie, pomnoży na przykład razy 1,2. Osoba, która wykonuje ciężki trening codziennie, pomnoży razy 1,3. Jak na przykład osoba, która pracuje ciężko fizycznie cały dzień i dodatkowo robi jeszcze ciężki trening, pomnoży wszystko nawet razy 1,4 albo 1,5. I w tym momencie Otrzymujemy tak naprawdę bazową podaż kalorii niezbędną do zachowania wagi. I w tym momencie, jeśli ktoś chce nabierać masy mięśniowej, powinien dodać do tej wartości powiedzmy od 300 do 500 kilokalorii, a jeśli ktoś zechce redukować swoją wagę, należałoby odjąć od 300 do 500 kilokalorii z tej obliczonej wartości. I w tym momencie tak naprawdę po ustaleniu tego należy powiedzmy podzielić sobie tą kaloryczność na 3, 4, 5 posiłków dziennie. Najlepiej, żeby to było 5 posiłków równych i trzeba obserwować po prostu codziennie zjadać taką samą ilość kalorii przez powiedzmy tydzień albo 2 tygodnie czasu i następnie kontrolować tą wagę, sprawdzać tą wagę, ale też nie sugerować się tylko wskazaniami wagi. Najlepiej jest kierować się, tak jak mówiłem wcześniej, centymetrem krawieckim, obwodami, na przykład w pasie, obwodami ramion, obwodami klatki i metoda na lustro, czyli ocena na oko, powiedzmy, własnej sylwetki. I tak naprawdę te dwa sposoby będą skuteczniejsze niż kontrola wagi. Ale jeśli już ktoś zechce kontrolować wagę, to warto by było właśnie po zastosowaniu tej kaloryczności z tych obliczeń, po tygodniu, po dwóch sprawdzać, co się dzieje. Czy ta waga stoi, czy ta waga idzie do góry, czy ona idzie na dół. I teraz tak, jeśli pójdzie na dół, to będziemy od razu wiedzieli, że ta kaloryczność, którą dopasowaliśmy, jest dobra, że wystąpił ten bilans kaloryczny ujemny. Jeśli waga pójdzie do góry, to znaczy, że nadal zjadamy za dużo, albo robimy na tyle dobry trening masowy, że po prostu budujemy masę mięśniową, ale przez tydzień, przez dwa nikt potężnej masy mięśniowej nie zbuduje, więc jeśli przez 2 tygodnie wskazówka skoczy Ci do góry, to z reguły nie będzie to masa mięśniowa, tylko masa tłuszczowa. Natomiast tak jak wspomniałem, jeśli ta waga pójdzie na dół, to znaczy, że kaloryczność jest dopasowana prawidłowo. I teraz należy pamiętać o tym, żeby po zgubieniu powiedzmy każdego kilograma albo 2 kilogramów wagi ponownie skorzystać z kalkulatora, przeliczyć znowu swoje zapotrzebowanie kaloryczne, bo waga powiedzmy spada o 2 kilogramy, więc trzeba z powrotem policzyć tą kaloryczność, znowu pomnożyć razy współczynnik aktywności i odjąć od 300 do 500 kilokalorii. I tak naprawdę w procesie odchudzania co kilka tygodni albo co kilkanaście tygodni należy ponownie liczyć swoje zapotrzebowanie. Bo jeśli ktoś waży 80 kg i powiedzmy uda mu się osiągnąć 77, to będzie musiał ponownie policzyć, bo jego ciało będzie już miało mniejsze zapotrzebowanie kaloryczne. I będzie musiał znowu odjąć trochę kalorii. Często dostaję takie pytania, Od dziewczyn, od kobiet, od wszystkich, że tak naprawdę proces odchudzania na pewnym momencie zatrzymał się. Że wszystko szło, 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 kaloryczność była obliczona i wszystko stoi. A no to wynika z tego, że już organizm osiągnął tą bazową wagę, bazując na tej kaloryczności i teraz należy znowu przeliczyć wszystko i znowu odjąć tą kaloryczność. Ale mówię, cała droga polega na tym właśnie prostym obliczeniu. Nie można oceniać tego na oko, bo z reguły niektórzy uważają, że jedzą mało, a ta waga i tak nie rusza albo nie ma tych postępów treningowych. To znaczy, że albo wtedy na oko zjada za dużo, albo zjada drastycznie za mało i zwalnia metabolizm. To musi być dlatego policzone, te kalorie w skali dnia trzeba liczyć. Dlatego, żeby zjadać właśnie tylko trochę mniej, powiedzmy od 300 do 500 kilokalorii. Jeśli ktoś nie będzie tego kontrolował, będzie zjadał wszystko na oko, nie będzie tego liczył. Dlaczego ja mówię, że to jest tak ważne, żeby podzielić wszystko na na przykład 5 równych posiłków? Bo wtedy nie muszę specjalnie przejmować się obliczeniami, chodzić z jakimś notatnikiem, z jakąś kartką i pamiętać, że na przykład na śniadanie zjadłem 300, na drugie 500, a na obiad 400. To jest wszystko wtedy się komplikuje. Jeśli ktoś ma powiedzmy kaloryczność ustaloną na poziomie 2000 kilokalorii, to wychodzi to mniej więcej 400 kilokalorii w 5 równych posiłkach. Więc w tym momencie łatwo jest to kontrolować, bo na śniadanie jem 400, drugie śniadanie 400, obiad 400, podwieczorek 400 i kolacja 400, więc jest to wtedy duże ułatwienie po prostu. Nie trzeba pamiętać o żadnych skomplikowanych wartościach. I tak jak mówię, w skali czasu należy ponownie tą kaloryczność rozważać. Natomiast jest jeszcze inne są jeszcze metody obliczania kaloryczności, tak jak na przykład 24 razy waga razy współczynnik aktywności. Też dla kobiet ten wzór jest inny, dla mężczyzn jest inny. Wzorów tak naprawdę jest bardzo dużo, kalkulatorów jest dużo, ale mówię, najlepszą oceną tak naprawdę będzie kontrolowanie wagi, kontrolowanie na oko i centymetrem krawieckim i powiedzmy dostosowywanie tego. Jeśli widać po 2 tygodniach jedzenia takiej samej ilości kalorii dziennie, że są efekty, to znaczy, że to jest dopasowane poprawnie. I można wtedy albo dalej uciąć troszeczkę kalorii, albo zwiększyć i zobaczyć, co się będzie działo. W zależności co, kto jaki ma cel. Jeśli ktoś chce zbudować troszkę masy mięśniowej, to powinien zjadać troszeczkę ponad zapotrzebowanie swoje, czyli tych kalorii musi być więcej. Jeśli ktoś chce zrobić redukcję tkanki tłuszczowej, to tych kalorii musi być mniej, ale tylko trochę mniej, nie za dużo.
Tak więc to tyle w tym krótkim odcinku. Mam nadzieję, że trochę ułatwiłem teraz obliczanie tej kaloryczności, bo naprawdę dużo tych pytań się pojawia. Naprawdę trzeba to obliczyć, trzeba znać to zapotrzebowanie. To wcale nie jest takie skomplikowane, jak się wydaje. Wystarczy skorzystać z kalkulatora, pomnożyć wszystko przez swoje, powiedzmy, przez swoją dzienną aktywność fizyczną, dołożyć do tego kaloryczność związaną z treningiem, obciąć wszystko o wartość redukcji i będziecie mieli zapotrzebowanie kaloryczne niezbędne do redukcji. Większość i tak zależy od tego, co kto robi w skali dnia, czy ktoś pracuje, czy trenuje, ile czego robi. Tak więc to wszystko. W razie dalszych pytań zapraszam do pisania na Facebooku albo w komentarzach. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Standardowo pozdro 600 V i do zobaczenia w następnym odcinku.